Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się powerbankami. Dokonałem zakupu na AliExpressie tych oto obudów do powerbanka bez baterii, ponieważ dysponuję starymi ogniwami. Na przykład takim oto starym powerbankiem, na którym zdechła płytka i trudno mi było bardzo dokupić cokolwiek, co by pasowało tutaj dokładnie, idealnie. Co ciekawe, zauważcie, to jest ten sam powerbank. No. Identyczny, ojej. No ciekawe, no. Ja go tutaj sobie miałem w planie podlutować moduł ładowania oddzielnie i tą przetwornicę step-up, ale to nie mieściło mi się tutaj, zostawiłem to w cholerę. Także dawcą dla tego powerbanka będą te bateryjki. I tu jest 5600 kiedyś przynajmniej było. A dawcą dla tego powerbanka, to już sobie tam wyrzucimy, jest ta oto bateria litowo-jonowa pochodzenia IQOS. Ktoś będzie zdrowy i nie będzie palił papierosów. 2 ampery, 2900 mAh. No, powinno się tu na ścisk zmieścić. Także takie przeszczepy. To kosztuje jakieś tam grosze, przepraszam, te powerbank, już nie pamiętam po ile. Dam link w opisie pewnie, gdyby ktoś był posiadaczem jakichś starych ogniw litowo-jonowych, tych 18650, to można sobie je przyłożyć do takiego pustego powerbanka. Bez żadnej wielkiej, konkretnej wiedzy. <clears throat> Dobra, zaczniemy od tego. Tutaj, tak jak widać, to jest troszeczkę jakieś obklejone, więc to muszę pozdejmować. Podejrzewam, że tutaj jest... Nie wiem, co tutaj jest. Zobaczymy, jak to wygląda, bo... Może zacznijmy stąd. Która to taki fajny, nie? Ta bateryjka fajna z takim portem. Tutaj można wszystko mieć podłączone przez jakieś gniazdko, aczkolwiek jakie to jest twarde. Tu są zakryte końcówki.
Przepraszam za moje brudne łapki. Dobra, tutaj trzeba dokonać jakiegoś. Może tak. O. Trzeba to sobie obrać. No, tutaj chyba klej to... A nie, to się rozdziera. To dolepiona warstwa, no tak. Czyli to jest ogniwo bez zabezpieczenia, chcecie mi powiedzieć. Bo zabezpieczenie <clears throat> i BMS jest z boku. No. Pytanie na śniadanie, co z tym zrobimy? Ale to zaraz się zdecydujemy. No bo rozumiem, że ten moduł ma zabezpieczenie. Ale cholera wie. <laughs> Szczerze powiedziawszy, to nie wiem. Nie, no to jest zabezpieczenie, czyli tylko BMS-ik. To jest dodany. Pytanie, czy to by się w ogóle całe tak zmieściło. Zmieściło. No i ja sobie chyba to oderwę. Będzie kolejny moduł zabezpieczenia. Nie, to nie wygląda mi. Nie, no jest dobra. Już patrzyłem, co oni tutaj na... Co tutaj w ogóle jest za technologia jakaś.
No, jeszcze żebym zapamiętał, ile tutaj było. 2900 mAh. Żebym sobie zapisał. Może sobie to zapiszę od razu. Nice. No i tutaj może być. Potrzeba odrobinę więcej delikatności. O, jest. Pięknie odeszło. Dobra. Nie wiecie, czemu to jest takie tępe? Dobra, i tutaj pod tym jest jakiś procesorek. Dobra, to idzie sobie w odstawkę. Ja tu się za bardzo nie będę nad tym rozwodził. Wkładam to tutaj i tyle. Powstało życie. <clears throat> Świeci się nam. Zastanawiam się teraz, do czego sobie to podłączyć, żeby sprawdzić, czy działa. Dobra, już coś znalazłem, tylko sobie tutaj powyrzucam jakieś bzdurki. Czuję sobie, działa. Jak nie ma poboru prądu, to się wyłącza, więc sobie teraz do odbiornika, do out 5V podłączę taką oto super wspaniałą jakąś lidlowską latarkę, którą przerobiłem z paluszków na USB. No i tak, podłączymy sobie tutaj. O, i zrobimy pstryk. I to działa, proszę Państwa, to działa. Więc mogę sobie zamknąć. O. I taki oto zgrabny powerbank. 3000 prawie miliamperogodzin.
Bardzo fajnie. Także jeden zrobiony. Lampeczkę sobie zostawię jeszcze na chwilę. Przed chwilą zrobiłem takiego, bo miałem jeszcze jednego. Też dokładnie to samo. Także mam już dwa takie. I teraz jeszcze ten przeszczepik. Tutaj musimy tylko odlutować plusik i minusik. Do czegoż to już mam przygotowaną lutownicę. Także sobie odlutujemy te kabelki. Jeszcze się zastanawiam, gdzie sobie muszę sobie zapisać na karteczce, bo zaraz zapomnę, co miało ile miliamperogodzin. To ma 5600. Chyba że użyję oryginalnej klapki i będzie wszystko wiadomo. Chyba tak zrobię. A tą, o, ta nowa z AliExpressu jest taka prawie nowa. Także moja stara wygląda chyba lepiej. Dobra, czyli na tym nie będę musiał pisać. To będzie 5600 mAh. Tutaj widzę jakiś problem. Proszę Państwa. Jak to mówią, cena czyni cuda. <laughs> Ojej. O, już weszło. O, jeszcze bym to tylko troszkę obrócił może bardziej. Jak to tutaj deczko obrócić? No weź się rusz. Dobra, powinno być ok. Lutownica mi się ogrzała. Nie wiem, czy jeszcze nie ściągnąć tej cyny, no ale to zaraz, dobra. Będzie śmierdziało niestety.
Tutaj to mi to nie przeszkadza, ale tutaj... No, tutaj mi przeszkadza. Nie podoba mi się to. Także sekundka. Odsysaczka raz. No, może to tylko rozciapciam. No, ale już się troszeczkę zebrało. Dobra, myślę, że jest znośnie. Tak jak widać, to jest bardzo tutaj zaawansowana technologia. Jakość wykonania jest wzorowa. Po prostu wszystko jest idealnie dopracowane, elementy są pięknie wykończone. Nikomu nie grozi śmierć przez porażenie prądem. Z tego bym chyba zrezygnował, bo to już przerost formy nad treścią. No, idealnie. No i tutaj nie pojawiło się życie, ale może być jakiś inny model. Zobaczmy, gdzie jest nasze źródło. No. A, działa. Dobrze. No. Czyli sobie jak to zamkniemy, to tu się wszystko przytrzyma. Mniej lub bardziej idealnie. Troszkę to pudełeczko jest takie niezbyt, ale tutaj mamy jakiś problem. Nie, już weszło. Chociaż coś tutaj na mnie.
Czy to jest jakieś bardzo inne? No nie, no jest idealnie prawie takie same. Tutaj widzę, że są delikatnie podcięte. Tak, tak. Są idealnie podcięte minimalnie tutaj w oryginale. Znaczy w tym nowym. Ale. Chodź. Dobra. I w ten oto piękny sposób powstały trzy powerbanki. Tak jak już mówiłem, linki dam w opisie. A gdyby chciał ktoś ponownie użyć sobie stare ogniwa, bardzo fajna sprawa. No, to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia.